Jutro o dwudziestej Indiana Jones i Świątynia Zagłady, a o dwudziestej drugiej czterdzieści Śmiertelna Wyliczanka. Czy znajdą sposób, by przeżyć?
Tu jest rekin. Jesteśmy w pułapce.
Podwodna Pułapka dwa. Labirynt Śmierci. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej czterdzieści w T V N.
Całe miasto nas szuka. Słuchaj ojca przez jedną noc.
Nocny pościg. W środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Skazana. Finałowy sezon od jedenastego czerwca tylko na platformie Max. Max to nowe miejsce. Max to seriale. Max to polskie produkcje. Max to filmy. Dostępny od jedenastego czerwca.
Czasem, gdy dotrzesz do punktu, w którym nikt nie powinien cię obserwować, ludzie od razu zaczynają to robić. O ile rzecz jasna nie posuniesz się za daleko. Nowy Jeep Avenger już od sześciuset dziewięćdziesięciu złotych netto miesięcznie. Sprawdź w salonach i na jeep kropka p l.
W świecie bardziej Velo możesz zyskiwać wielokrotnie.
Sprawdź, jak to jest!
Gdy masz bezpłatne prowadzenie konta osobistego, a w promocji sześćdziesiąt złotych na start i do pięciuset czterdziestu złotych zwrotu za zakupy. Velobank. Wybierz świat bardziej Velo.
Darmowa dostawa z Amazon kropka p l. Oryginalna rozrywka. Wszystko za czterdzieści dziewięć złotych na rok w Amazon Prime.
Celerze! Nie. Sezamie! Otwórz się!
Na szczęście ludzie ery Blika mogą grać o diamenty, po prostu mówiąc, płacę blikiem. Zarejestruj się na blikomania kropka p l i graj o diamenty. Blik, żyj bardziej. Diamentowo.
Kiedy będę duży, to wynajmę sobie kogoś, kto będzie ze mną chodził i czytał książki na głos. Cały czas. W drodze, na przystanku, kiedy będę się huśtał, Tomka czy Winnetou, albo prawdziwy kryminał.
To by było super.
I jest super. W Audiotece twoi ulubieni lektorzy czytają specjalnie dla ciebie. Audioteka Klub. Wspaniały wybór audiobooków po polsku.
Dołącz już dziś.
Water. Water. Water.
Bez dodatku cukru wiesz, pij wygodnie kiedy chcesz. Prościej się już nie da. Kubuś Water nawadnia.
Łatwo o dobry dzień z kawą McCafe. Teraz każda mała i średnia kawa McCafe za sześć złotych.
Zobacz, co zrobiłem! Idealną perłę! Nieźle, ale spójrz na to. Wow! Prawdziwa małża Wenus!
Red Bull doda ci skrzydeł.
Chciałabym nosić ciemny, leśny mech. Miękki i wszechogarniający. Albo klucz powracających ptaków, które zabiorą mnie ze sobą na sam dach świata. A może chciałabym nosić dokładnie ten moment, chociaż przez chwilę. Ubierz życie w to, co cenne. Answear kropka com. Premium Fashion Brands.
Młody Bóg. Takiemu do pełni szczęścia tylko czasu brakuje. Ale on myśli, że na wszystko znajdzie czas na emeryturze. Tyle, że na takie życie emerytury starczy mu tylko do dziesiątego. To może pomyśli o Pru i emeryturze bez obaw?
I was a young man locked up in a terrible place. But I found something there. Someone.
How can you be here? We must keep living. Whatever it takes.
Pod kapselkiem Łomżuni do wygrania luks przyczepy wakacyjne. Wygrywasz, turlasz na działeczkę, otwierasz Łomżunię i znów patrzysz pod kapselek. O.
Totalny Big Mac wśród filmów.
Big Mac wśród samochodów.
Napisała pani w C V, że jest Big Maciem wśród?
No i to jest Big Mac wśród fryzur.
Look, friends, Giewont. It's like a Big Mac of Polish mountains.
Big Mac. Big Mac wśród... Big Mac wśród burgerów.
Jak pan ich odróżnia?
Jagodowe to Franek, a waniliowe to Janek.
Bycie podwójnym tatą kosztuje podwójnie.
Mieć dwa, a płacić za jeden? W plusie dwa abonamenty w cenie jednego. Plus.
One million.
Lady Million.
Fragrances by Rabanne.
W świecie bardziej Velo możesz już dziś wyjechać na urlop, a kredyt zacząć spłacać po powrocie nawet za trzy miesiące. I sięgnij po kredyt gotówkowy R R S O jedenaście przecinek cztery procent. Velobank. Wybierz świat bardziej Velo.
Sponsorem programu jest polski producent kolagenów w proszku, firma Farmowit.
Sponsorem programu jest Disney. Dystrybutor filmu W głowie się nie mieści dwa.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play.